Na co wybrać się do kina? W tym miesiącu sprawdzam, jakie filmy królują na dużym ekranie. W sierpniu kina ożyją wieloma fascynującymi produkcjami, które kuszą miłośników różnorodnych gatunków filmowych. Od wzruszających dramatów po pełne akcji produkcje. Ten miesiąc dostarczy nam wielu niezapomnianych wrażeń. W artykule przyjrzę się kilku najbardziej oczekiwanym premierom tego lata, aby pomóc Ci podjąć decyzję, na co warto wybrać się do kina, by spędzić niezapomniane chwile w świetnym towarzystwie ciekawych postaci i poruszających historii. Przygotuj się na emocjonującą podróż przez świat kina, która nie zawiedzie nawet najbardziej wymagających widzów. Teraz, z Credit Agricole, możesz mieć nawet rok filmów w Cinema City za darmo. Zapoznaj się z warunkami promocji i bądź na bieżąco z kinowymi hitami. Oppenheimer, premiera 21.07 23, amerykańsko-brytyjski film biograficzny z 2023 roku w reżyserii Christophera Nolana skupiający się na losach J. Roberta Oppenheimera. Amerykański naukowiec w czasie II wojny światowej pełnił funkcję dyrektora programu rozwoju broni jądrowej Manhattan. Jak zwykle w filmach Nolana, tak i w Oppenheimerze nie brakuje głośnych nazwisk. W główną, tytułową rolę wcielił się Cillian Murphy, kojarzony przede wszystkim z serialem Peaky Blinders. Na ekranie zobaczymy również takich aktorów jak Emily Blunt oraz Robert Downey Jr. Ocena użytkowników Filmweb 8.3 Barbie, premiera 21.07 23, komedia romantyczna z 2023 roku w reżyserii Grety Gerwig. W główne role wcielają się Margot Robbie oraz Ryan Gosling jako Barbie i Ken. Na ekranie możemy zobaczyć również takie postaci jak brytyjsko-albańską piosenkarkę Dua Lipę. Film inspirowany jest kultową lalką, której nie trzeba nikomu przedstawiać. Tematem przewodnim jest kryzys egzystencjalny, który przechodzi główna bohaterka żyjąca w pozornie idealnym świecie. Barbie dostaje się do realnego świata i przestaje być szczęśliwa. Jednak film nie skupia się wyłącznie na niej. Ocena użytkowników Filmweb 7.3 Pierwszy dzień mojego życia, premiera 21.07 23, dramat psychologiczny w reżyserii Paolo Genovese. Pierwszy dzień mojego życia to adaptacja jego autorskiej powieści i wzruszająca historia o trudnych chwilach. Głównych bohaterów filmu dzieli wiele, ale łączy poczucie życiowej beznadziei. Kiedy poczucie przygnębienia jest już nie do zniesienia, na drodze każdego z nich staje tajemniczy mężczyzna. W roli głównej wystąpił Tony Servino. Ocena użytkowników Filmweb 7.1 Ultimatum, premiera 25.08 23, Ultimatum to nowy thriller w reżyserii Nimroda Antala. Liam Neeson gra główną rolę i tym razem jest on na celowniku psychopatycznego terrorysty. Mieszkający w Berlinie, amerykański biznesmen odwozi dzieci do szkoły, kiedy odbiera tajemniczy telefon. Głos ze słuchawki informuje go, że w jego samochodzie jest bomba, a brak współpracy grozi natychmiastową eksplozją. Aby uratować siebie i bliskich, będzie musiał wykonać zlecenia szantażysty. Ocena użytkowników Filmweb, Brak o psie, który jeździł koleją, premiera 25.08 23. Przeniesiona we współczesne czasy opowieść znana kultowego dzieła Romana Pisarskiego. Poruszająca historia przyjaźni dziecka i niezwykłego psa podróżnika, wiernego czworonoga, który swoimi podróżami koleją poruszył niejedno serce. W obsadzie wyczekiwanego filmu znaleźli się m.in. Mateusz Damięcki, Monika Pikuła, Adam Woronowicz i Liliana Zajbert. Na ekranizację o psie, który jeździł koleją, widzowie czekali latami. Ponadczasowy, międzypokoleniowy film z owczarkiem szwajcarskim w roli głównej. Ocena użytkowników Filmweb, Brak bestie, premiera 25.08 23. To hiszpańsko-francuski thriller z 2022 roku, wyreżyserowany przez Rodrigo Sorogoyena. W rolach głównych Denis Menochet, Marina Foïs, Luis Zahera i Diego Amit. Akcja rozgrywa się na wsi w głębi Galicji. Film inspirowany zbrodnią, do której doszło w styczniu 2010 roku w parafii Santa Eulalia, w gminie Petin. Antoine i Olga to francuskie małżeństwo, które, szukając spokoju i kontaktu z naturą, zamieszkuje w małej galicyjskiej wsi. Jednak ich relacje z miejscowymi nie są tak sielankowe, jakby tego chcieli. Ocena użytkowników Filmweb, 7.1 Mów do mnie, premiera 18.08 23, horror produkcji A24, znanych z mrożących krew w żyłach horrorów. Młodzi bohaterowie filmu poszukują nowych i ekstremalnych wrażeń. Jeden z nich przynosi na imprezę ceglaną rękę, po której dotknięciu człowiek ma doświadczyć innego stanu świadomości. Sprawa jednak szybko wymyka się spod kontroli. Bohaterowie nie tylko będą nękani przerażającymi wizjami, ale też będą dręczeni przez ukazujące się zjawy. Ocena użytkowników Filmweb, 7.4 Blue Beetle, premiera 16.08 23. Amerykański film o superbohaterze na podstawie serii komiksów o postaci o tym samym pseudonimie wydawnictwa DC Comics. Za reżyserię odpowiada Angel Manuel Soto. Jego głównym bohaterem jest Jaime Reyes, zwykły chłopak pochodzenia meksykańskiego. Pewnego dnia wchodzi on w posiadanie artefaktu, niebieskiego skarabeusza. Szybko okazuje się, że gwarantuje on posiadaczowi możliwość przywdziania zbroi posiadającej nadprzyrodzone moce. Ocena użytkowników Filmweb, brak Świat po pracy, premiera 04.08 23. Szwedzki mistrz kina dokumentalnego, Erik Gandini, podróżuje po całym świecie i wnikliwie bada, co oznacza dziś słowo praca i czy w ogóle ma ono jeszcze dla nas jakieś znaczenie. W Kuwejcie każdy ma prawo do pracy, więc w niektórych miejscach na jednym stanowisku zatrudnionych jest 20 osób, które przychodzą do pracy tylko po to, żeby w niej być. Z wykonywaniem konkretnych zadań nie ma to nic wspólnego. Z kolei w Stanach Zjednoczonych co roku pracownicy rezygnują z ponad 500 milionów godzin urlopu z obawy o utratę pracy. W tym samym czasie roboty są już gotowe do przejęcia większości wykonywanych przez ludzi zadań, co w efekcie uczyni nas bezrobotnymi. Ocena użytkowników Filmweb 6.5. Nawiedzony dwór, premiera 28.07 23. Amerykański, rodzinny film fantasy w reżyserii Justin Simien. Główna bohaterka Gabbie nabywa posiadłość w Nowym Orleanie, by zacząć z synem nowe życie. Z pozoru wszystko wygląda całkiem normalnie. Wkrótce jednak bohaterowie przekonują się, że mają paranormalnych współlokatorów. Jak pozbyć się niechcianych gości z zaświatów? Wraz z zatrudnieniem przypadkowych ekspertów od sił nadprzyrodzonych, dom nawiedzają pozaziemskie przygody. Ocena użytkowników Filmweb, brak. Zapraszam wszystkich kinomaniaków na wycieczkę do kina. Powyżej wymieniłam tylko niektóre z fascynujących produkcji, które czekają na nas w sierpniu. Zapewniam, że te premiery pozostawią przepiękne wspomnienia i inspirujące doznania filmowe. Niezależnie od preferencji filmowych, każdy znajdzie coś dla siebie. Oceny użytkowników Filmweb z dnia 24.07 2023 rok. Źródła: https://www.granice.pl/news/Oppenheimer. O czym jest informacja o filmie /22418 https://1 Polskie Radio pl/artykuł/3212169, Barbenheimer, czyli Oppenheimer i Barbie w kinach https://aurorafilms.pl/film/pierwszy dzień mojego życia /https:// na ekranie pl/aktualności/ultimatum zwiastun thriller Liam Neeson 168796976 7 https://www.charlie.pl/index PHP i równe film i amp średnik i równe 167768149 3 https://film.org pl/news/mów do mnie zwiastun 2 Polska data premiery https://mdak pl/pl/ogladaj online/20/film/świat po pracy https://filmomaniak.pl/filmy/blue beetle/z5288 c https://www.kinonch.pl/op s i równe 18634.